Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. To wielki powrót Adamko i Clash Royale. Bardzo polubiłem ostatnio tą gierkę, dlatego postanowiłem ją nagrać. I mam nadzieję, że wam się spodoba. A jak nie, no to nie oglądajcie, nie? Proste. Odbierzmy sobie darmową nagrodę. Poulepszajmy rzeczy, bo to naprawdę ważne. Ja nie wiem, czy nie jest za głośno. Teraz może być idealnie. Pamiętam, jak nagrywałem Granny. To było wtedy za głośno. Mamy do otwarcia kilka skrzynek. Jak widzicie, mam zero pucharków. Nie grałem. To skąd te skrzynki? Ano tutaj jeden na jeden showdown. Nie zdobywa się pucharków, ale skrzynki już tak. Więc to jest całkiem fajne. Jak się boicie, że przegracie, to polecam. No i proszę, pierwsza skrzynka. Gold, Minionsy, Knight i szczałki. No to zagrajmy grę pierwszą. Jeszcze nie grałem na tym koncie, bo mam swoje inne, drugie konto, na którym mam dwunastą arenę. Nie chwaląc się. Zrobimy coś takiego. Nie, chyba nie. Pewnie się zastanawiacie, skąd mam Prince'a, bo to też jest ciekawe. A z darmowych rzeczy ze sklepu, darmowych nagród. Co niedzielę jest darmowa epicka karta. Dobra. Poszło łatwo. Oj, oj, oj. Trzy razy uderzy? Dwa. Zrobimy coś takiego. Albo dobra, już lecimy po trzy. Prince jest bardzo dobrą kartą na początek, bo bardzo dużo zadaje damage'a. Jeszcze jak ma tą szarżę, to dopiero. Dobra. To zrobimy tak. Też jakbym mówił trochę przez nos, to przepraszam.
Oj, oj, oj. Dobra, poczekajmy na dwa razy eliksir. Wypuśćcie wy tu. Dobra. O! Teraz nie ma eliksiru, więc bardzo dobrze, bo ja wygrywam. Kolejna skrzynka zdobyta. To kolejną skrzynkę sobie otworzymy. O, kolejny rycerz. Coś mogę ulepszyć? Rycerza. Nie, nie. Ulepszyć. Też jak widzicie, mam skrzynkę tutaj do odebrania. Ale to zrobimy sobie później. Pora na walkę. Te walki na początku są bardzo łatwe. Wystarczy po prostu dawać wszystko i przeciwnik nie ma szans. O! O kurde. Nieważne. To nie poszło tak dobrze, jak chciałem. Oj, oj, oj. Nie zabiłem jej. No nie, ja to przegram. Dobra, szybko trzeba to jakoś obronić. Nie uderzaj, nie. Jest! O Boże. Mam na hita przez mini pekkę tą wieżę. O Boże. O Boże. Dobra, szybko. Szybko, mini pekka. Jeszcze raz. O, dobra. Też jakby było słychać odgłosy w tle, to też przepraszam, ale mój kot się bawi. No, tak to jest, jak się ma kota. Ja nie wiem, czy tak atakować, czy tak, czy normalnie z mostu. Spróbuję tak i wypuszczę muszkieterkę. Oj. O Boże. No, poszło całkiem nieźle.
Cztery razy uderzyła. Wiem, że to nie jest dobra obrona, ale muszę czymkolwiek się bronić. To skoro nie obrona, to atak. Zróbmy coś takowego. I zrobimy jeszcze tak. O kurczę. No to mamy po wieży chyba. Mhm. Tak też myślałem. Jakie on mi ataki robi? Ile zadaje? Dobra. Ajajaj. Mogłem chwilę poczekać. Co za gość? On ma wszystko i wszystkich, żeby się obronić, żeby mnie zaatakować. I się obronić też. Zakończmy to. Ale tak tego nie skończę. No fajnie, a przed chwilą mówiłem, że będą łatwe te walki. Właśnie widać, jak łatwe. No on ma co chwilę Gianta. I te strzałki od niego to po prostu jest... Dobra. Do szczęścia wystarczy mi tylko jedna wieża. Dlatego pójdziemy z takim atakiem. Dawaj, Prince. Jest! Wow, na dwie koronki, ale przynajmniej wygraliśmy. No to już było ciężkie, przyznaję. Ale jakoś się udało. Dobra, odbierzemy sobie. Ja wolę te gobliny. One są lepsze jakoś. Dlatego od razu je ulepszę. I czy ja mógłbym wymienić? O! Okej, nie zauważyłem. Może zamiast archerek? Chyba tak. Dobra, pora na kolejną skrzynkę. Gobliny i rycerz. O! To jest bardzo fajne. Mogę poprosić o kartę. To poproszę o mini pekkę. Bo jest jak na razie najlepsza.
Oj, oj, oj. Skupiłem się na ataku. Ale może jakiś się uda zrobić. Patrzcie, jak tam pięknie lecimy. Oj, oj, oj. Raz uderz. Raz, dwa. Dobrze. Tutaj mini pekka i muszkieterka. Oj. Dobra. Żeby chociaż dwa razy uderzyć. Oj, oj, oj. Nieważne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobimy tak, żeby się cofnęły. A, nie cofnął się, dobra, nieważne. Chciałem dobrze, ale wyszło jak zwykle. Niech on zacznie strzelać, dobra. Oj. Może ją zabiją. Ej, let's go. O nie. Jest! Zabiły ją. Poczekajmy chwilę. Wypuścimy tutaj Prince'a daleko. Tu minionsy obronne. Dawaj, zniszczą wieżę. O nie, no. Dobra, jeszcze raz uderzy. A nawet dwa. A nawet trzy. To jest na jednego hita dla mini Pekki. Dawaj. Jest. O, a tą emotkę dostajecie, jak się połączycie z Supercell I D. To jest darmowe, nic ci nie robią. A dostajesz emotkę i możesz mieć dwa konta. Co tutaj jest? Aha, <laughs> fajnie. Dobra, pora na otwarcie złotej skrzynki. sto dwadzieścia golda. Dwie szczałki, minionsy. O, bardzo fajna karta. Jest spoko, ale na razie jej nie będę wymieniał. A, jakby ktoś pytał, czemu mówię na strzałki i szczałki, tak po prostu. Chyba mogę, nie? Czy nie? I'm noob. Fajnie. Zobaczymy, czy jesteś noob. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra, mini Pekka uderzy. Zniszczą wieżę. Dobra, ale tego... Tutaj już nic nie wyjdzie z tego ataku.
Okej. I nie wiem teraz, co się bardziej opłaca zaatakować. Czy główną wieżę, czy... Dobra, na razie warto się obronić. Zrobimy coś takiego. Oj, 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 on też ma. To było niepotrzebne. Dużo. Oj, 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 oj. Mam całkiem fajny pomysł. Aj, za późno. Takie coś, żeby się zajęli goblinkami, a tutaj Prince zniszczy wieżę. I teraz jestem w bardzo fajnej sytuacji, bo mogę z każdej strony wypuścić cokolwiek, żeby mu zniszczyć tą wieżę. Patrzcie, jak muszkieterka sobie poradziła. Oj, to nie jest dobry znak, bo to bardzo dobry znak. Znak, że wygrywam. No fajnie. Poczekajmy i zrobimy taki atak. Tutaj będzie Prince, tu muszkieterka. No i tego ataku już się nie da pokonać. Pop, pop, pop. Uuu! No całkiem nieźle. Całkiem bardzo nieźle. O, jeszcze złota skrzynka, to od razu odbierzemy. Archerki, rycerz, fireball i muszkieterka. Tego się nie spodziewałem. No i co, pora na tą skrzynkę. Gold, pięć diamentów, spear goblinki, minionsy, strzałki, archerki i muszkieterka. W kolejnym odcinku odbiorę tą skrzynkę za trzeci poziom. W tym sobie ulepszę strzałki i łuczniczki.
No, to by... Ile to trwa? piętnaście minut? No to... To by było na tyle z tego odcinka. A, nie, nie na tyle, poczekajcie. No, wróciłem. Dziękuję. To jest moje główne konto. Całkiem fajne skrzynki mam do otwarcia. Ale na razie zobaczmy, co w klanie. Okej. Poprośmy o Goblin Gang. Dobra, o Boże. Gorszej karty nie mogli dać? To co, wszystko otworzyć? Czy tak po jednej skrzynce na jeden odcinek? Myślę, że w tym odcinku otworzymy Giant Chesta. Ale najpierw odbierzmy to. Pięć dzikich kart epickich, tysiąc golda prawie, trzy diamenty, siedemnaście strzałek, czterdzieści... O, jednej mi zabrakło. Ajajajaj. No niestety bez legendy. A śmiesznie by było, jakby w pierwszym odcinku była legenda, nie? Dobra, no to Giant Chest. W pierwszym odcinku. Wow, dwa tysiące siedemset golda. szesnaście Ice Spiritów. O, minionowa horda na kolejny poziom. Całkiem fajnie. Bomber aż dwieście. I sześćdziesiąt dwie rakiety. No nieźle, nieźle. Uuu, drogo. Ale chyba się opłaca. Chyba tak. Minionowa horda za tysiąc. I Earthquake. Tak, Hog Rider też. No a w kolejnym odcinku otworzymy sobie Magical Chesta. To, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak nie, to nie oglądajcie. Nie ma w ogóle rozmowy. Pa, pa.